Wnusiu, nagrywa się? Nagrywa się już? A, dobrze, dobrze. Siemaneczko, moi kochani. Jest rok dwa tysiące czterysta siedemdziesiąty ósmy. No i ja dalej nagrywam, jak widzicie. <laughs> Dobra, słuchajcie, teraz już tak na poważnie. Tak wiem. Trochę przybyło lat, siwych włosów, których nie ma nawet na głowie. Tak, wszystkie mi wypadły z wrażenia po tym, co zobaczyłem i gdzie byliśmy. <laughs> Ale dobra, słuchajcie, bo tam w połowie filmu coś tam zacząłem gadać, ja chciałem wytłumaczyć i oj, jestem we własnych skromnych progach teraz już, nie? Więc mogę na spokojnie wam powiedzieć. A może jeszcze najpierw... Tak na Halloween ten film, jeśli oglądaliście, tak, tak, tak miał wyglądać ten pan na wózku, który wyjeżdża, a nie było piżamki. Wyszło jak wyszło, ja wiem, okej, mniejsza o to. Słuchajcie, bo już z trzy razy tam byliśmy, nie? Ale nie uwierzycie, nie uwierzycie, co się stało, nie? Po prostu straciłem, <laughs> byłem tam za dnia, straciłem wszystkie kadry, nie? Całkowicie, cała karta pamięci praktycznie. Yy, powiem tak, miałem jakiś, jakiś wynalazek, kupiłem dwieście pięćdziesiąt gigabajtów karta, nie? Malutka taka. Gościu mi sprzedawał, który GoPro mi sprzedawał, także mówi, a weź sobie tą kartę od razu, nie? Mówię, no dobra, fajnie, nie? dwieście pięćdziesiąt giga, pomyślałem, zajebiście. No i słuchajcie, byłem w tym, w tej miejscówce właśnie, gdzie oglądaliście. Wracam do domu szczęśliwy, wkładam ją do kompa, a tam sformatuj dysk. Boż, boż. Ta nagrywa się, wnusiu, nagrywa się, ta. No bo to się wytnie. No i cóż, no. <laughs> Zadzwoniłem gdzie trzeba. Od dwustu do dwóch tysięcy odzyskanie. Zajebiście, nie? No i teraz jeszcze hit, nie? W ogóle. Teraz jak to nagrywam, to za... to jutro praktycznie. Jeszcze raz. Jeszcze raz od nowa. No i dobra, i teraz hit, nie? Jutro znowu tam wyruszamy. Teraz pewnie kiedy, kiedy oglądacie, to... No tak, to już... Hmm. Ja pierdolę, dobra, stój, stój, stój. Jeszcze raz.
Mariuszek? Mariusz! Mariusz!
O kurwa, kto?
Chodź tutaj!
A kim jesteś?
Eee, kupę! Szybko!
Co?
Przewiń!
Ty kurwa przy...
Eee, wnusiu! Wnusiu! Wnuczku! Przyjdź tu i przewiń dziadka szybko! Dalej!
Jak dziadek?
Dalej, chodź tutaj, przewiń! Chodź, przewiniesz, przewiniesz dziadka.
Gdzie? O kurwa. Aż kupę zrobiłem.
To, to ja! To ja zrobiłem. <laughs> Dobra, słuchajcie, a teraz jeszcze taki hit. Dobra, dobra, żarty na bok, nie? Jeszcze jedna rzecz. Najlepsze jest to, że jedziemy tam jutro jeszcze raz. Kuźwa, mam nadzieję, że już ostatni. A może i nie, kto wie, jak to będzie. Także kurde, zobaczymy, co to będzie, nie? No muszę nagrać jeszcze raz te kadry, wszystkie, wiecie, za dnia, nie? Bo to, co dzisiaj widzieliście, to było wiadomo, nie? Nad ranem, trzecia, dokładnie o trzeciej weszliśmy. Nie wiem, chyba pięć po trzeciej weszliśmy do środka, nie? Także no nie wiem, co to będzie dalej. Także ludziska, także ludziska, jak się wam podobało, no to wiadomo, nie? Bo będę was straszył. No. <laughs> Także trzymajcie się, cześć. No idę, wnusiu, idę już, idę, idę, idę.